Drodzy Państwo, my bardzo sprawnie z biblioteki przechodzimy do naszej kolejnej rozmowy. Jak Państwo widzą, tutaj jesteśmy przygotowani z Mateuszem, mamy szaliczki. To oczywiście ze względu na naszą reprezentację siatkarzy, ponieważ polska reprezentacja siatkówki będzie miała okazję powtórzyć sukces sprzed prawie 50 lat na Igrzyskach Olimpijskich w Paryżu, a o emocjach związanych z meczem, który przed nami, czyli meczem finałowym, który zagramy z Francją, powie Marcin Możdżonek, były mistrz świata w siatkówce. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No to jak te emocje?
Ogromne. Emocje jeszcze we mnie siedzą po tym półfinałowym meczu ze Stanami Zjednoczonymi, bo zobaczyć taki mecz, żyć w czasach, kiedy taki mecz nasi siatkarze rozgrywają, to jest niesamowite. Waga tego spotkania, ciężar gatunkowy, stawka przeogromna, no i okoliczności, w jakich wygrywamy, bo można wejść do finału oczywiście, można to wygrać, jak Francuzi z Włochami 3-0, nie ma historii. Gładko, łatwo i przyjemnie, ale to, co zrobili nasi, to tego by się nie powstydził nawet Hitchcock. No tak wyreżyserować, gdzie w pierwszych dwóch setach gramy na przewagi, jest okej. Dwie drużyny najlepsze, grają na wysokim poziomie, no ale w trzecim nagle nas leją i to deklasują wręcz. Czwarty set Amerykanie cały czas mają kontrolę w spotkaniu, to 20-18 aż prowadzili. Ale potem jednak cierpliwość, siła charakteru, wola walki, serce zostawione na boisku, no i ta świadomość, że jednak gramy o finał. Jak nie wygramy tego meczu, to możemy drugiej szansy nie dostać, a część z nich na pewno by nie dostała, bo są już zawodnikami wiekowymi.
No właśnie, jak to jest możliwe, że my tego trzeciego seta przegraliśmy chyba do 14 bodajże, w czwartym przegrywamy, straciliśmy Marcina Janusza z problemami z plecami, tak? Paweł Zatorski problem z barkiem, grał, zacisnął zęby, grał przez ból i mimo to ta drużyna, gdzie było widać, że Amerykanie są na fali, że wychodzi im praktycznie wszystko w tym meczu, że my udało nam się podnieść, już nie będziemy przypominać słów Tomka Fornala, który tam powiedział, że jedziemy z Amerykanami, tak? <laughs> W tym momencie. Natomiast jak to jest możliwe, że ta drużyna się potrafiła podnieść w tak ciężkim momencie, w tak ważnej imprezie?
A myślę, że to może być świetny temat na jakąś pracę doktorską czy magisterską chociaż, bo sam się nad tym zastanawiam, ale już tak mówiąc serio, nasi zawodnicy byli bardzo cierpliwi, oni też znają swoją wartość i tak naprawdę nie mieli wyjścia. Musieli walczyć do samego końca i czekać na swoją szansę. Przez całą czwartą partię oni czekali, bo Amerykanie, tak jak pan powiedział, oni kontrolowali te spotkanie, kontrolowali ją, mieli bardzo duży spokój na twarzy wyrysowany. Oni już szli jak po swoje. No ale niestety, don't mess with Polacy, jak to niektórzy mówią.
Panie Marcinie, ja chciałam zapytać o tego rywala naszego finałowego. Jakie są mocne i słabe strony Francji?
Jakie są mocne i słabe? Mocne to gospodarze. Gospodarzom będą pomagały ściany i to mamy jak w banku. Francuzi są obrońcami tytułu. Oni wygrali poprzednie Igrzyska Olimpijskie.
Francuzi są nieobliczalni, oni tak naprawdę nie wiedzą. Mogą z nami wygrać, przegrać 3-0, 3-2. Tak naprawdę sami nie wiedzą, czego się spodziewać. I tutaj to jest pewna niedogodność dla nas. No a my mamy swoje problemy. Nie mamy Mateusza Bieńka, nie wiadomo co z Pawłem Zatorskim, nie wiadomo co z Marcinem Januszem. No te igrzyska płacimy bardzo wysoką cenę, nasza drużyna, nasi zawodnicy za to, że tam są i pokonują kolejne etapy tego turnieju. Ale ja jestem optymistą, bo po tym, co zobaczyłem na przestrzeni całego turnieju, bo gra nam się nie układała. Sztuką bycia wielkim, bycia mistrzem nie jest to wygrywać, kiedy wszystko idzie, kiedy wszystko się udaje, tylko wygrywać, kiedy nie idzie, kiedy gramy słabo, kiedy gramy źle, kiedy nam taktyka się sypie. A tak jest na tych igrzyskach trochę, tylko że potem już tego nikt nie pamięta, bo w siatkówce nie dajemy not za styl, tylko do historii przychodzi suchy wynik, a oni przeszli już do historii.
Pan się spodziewał, że awansujemy do tego finału, bo oczywiście przed igrzyskami na papierze, jak zawsze, reprezentacja Polski jest no, jednym z głównych faworytów, tak? No ale potem w fazie grupowej przegrywamy z Włochami i to dosyć gładko, tak szczerze mówiąc.
Obnażyli nasze wszystkie słabości w tym meczu.
Dokładnie, dokładnie. Potem mamy ten słynny ćwierćfinał, klątwę ćwierćfinału, tak? No, która pana też dotknęła w 2008-2012 roku, gdzie właśnie Polacy przegrywali te ćwierćfinałowe mecze 5 razy z rzędu na Igrzyskach Olimpijskich. Tutaj trafiamy jeszcze na Słowenię, która nam zwykle bardzo mocno nie leży, no a mimo to jednak udaje się przejść. Czy pan właśnie faktycznie myślał, że my na tych igrzyskach zagramy ten kluczowy sobotni mecz o złoto?
Bez kozery powiem, że tak. Dlatego, że ta drużyna już przeszła przez chyba wszystkie możliwe najtrudniejsze momenty w swojej karierze, oprócz tych, które teraz czekały ich na igrzyskach oczywiście. Oni byli mentalnie gotowi, już mieli na tyle doświadczenia, te wszystkie właśnie ćwierćfinały, które zostały przegrane, ten cały ciężar, to całe doświadczenie negatywne było w nich, oni wiedzieli już, jak sobie z tym poradzić. To jest drużyna zbudowana na złoty medal. Czy go zdobędzie, tego nie wiem, ale bardzo bym chciał. I to, że oni zagrają teraz w finale, tak, to przewidywałem. Chociaż nie będę tutaj święty, w czwartym secie zacząłem wątpić to mocno.
<laughs> Jak każdy z nas chyba.
Drużyna stworzona, żeby otrzymać, żeby wygrać ten złoty medal. Niespodziewany, nieprzewidywalny przeciwnik. Jak się przygotować do takiego pojedynku tak ważnego z nieprzewidywalnym przeciwnikiem? Czy da się przygotować?
Oni już są przygotowani, bo mieli okres przygotowawczy w zasadzie, odkąd trener Nikola Grbić objął naszą reprezentację, to oni już się przygotowywali właśnie do tego jednego meczu. I to jest, teraz już niewiele można zrobić. Oni znają doskonale Francuzów, mają taktykę, mają rozpisanych zawodników, mają statystyki, wiedzą, jak się zachowywać na boisku.
Tutaj będzie decydowała dyspozycja dnia, kto jak będzie realizował zadania, które narzuci na nich sztab szkoleniowy, kto bardziej wytrzyma ciężar tego meczu, czyja koszulka reprezentacyjna w tym spotkaniu będzie lżejsza.
No właśnie, czy w takim meczu można rywala czymkolwiek zaskoczyć? Bo to są drużyny, które grają ze sobą bardzo często na tym najwyższym poziomie i one znają się już chyba na wylot.
Uważam, że nie. Uważam, że nie. Tutaj wszyscy znają się jak łyse konie. Statystycy rozpisali wszystko na temat każdego zawodnika, łącznie pewnie z tym nawet, czy woli czarną, czy białą kawę. Także tutaj nie ma zaskoczenia. I jest dyspozycja dnia i tego, kto wytrzyma ten ciężar i pokona stres związany ze stawką takiego spotkania.
Kto u nas w drużynie myśli pan, że może jakby być kluczową postacią w tym finale? Czy to będzie Wilfredo Leon, czy to może będzie Bartek Kurek? No czy jednak na przykład objawi się ktoś nowy, jak Grzesiek Łomacz w półfinale?
Każdy ma swoje zadania na boisku i każdy będzie musiał zagrać na 110% swoich możliwości, żebyśmy złoto zdobyli. Ale bardzo kluczową będzie tutaj postawa Bartka Kurka z całą pewnością. To jest bardzo doświadczony zawodnik. Zawodnik, na którego ci młodsi zawodnicy patrzą, ich oczy są ku niemu zwrócone. To, jak on się zachowuje i siatkarsko, czy on zdobywa punkty, nie zdobywa punktów, czy psuje, czy nie psuje, czy ratuje zespół z opresji, jego mowa ciała. To wszystko będzie miało, myślę, że kluczowy wpływ na przebieg tego spotkania.
A jeżeli chodzi o Francuzów, to musimy uważać głównie na Earvina Ngapetha?
Musimy uważać na Earvina Ngapetha, bo on sam jeszcze nie wie, co jest w stanie zagrać. On jest w stanie sam wygrać z nami i dzięki niemu my możemy też wygrać, bo zacznie grać egoistycznie, jak to często ma w zwyczaju i ułatwi nam to wygraną. Ale tak naprawdę we Francji mamy zawodników bardzo technicznych, zawodników wszechstronnych, którzy potrafią wszystko zrobić. I jeżeli te mechanizmy wewnątrzdrużynowe im się pozazębiają, to będzie bardzo trudny mecz.
Czy my możemy mówić, że w tym meczu na naszych zawodnikach będzie ciążyła ogromna presja, czy właśnie tej presji nie będzie? Bo tak jak pan powiedział, czy Bartosz Kurek, czy inni nasi zawodnicy, oni wygrali praktycznie już w swoich siatkarskich karierach wszystko. To, czego im brakuje, no to właśnie jest olimpijskie złoto. Olimpijski medal oczywiście, no medal już mają, tak?
Medal już mają.
Natomiast no, olimpijskie złoto no to jest coś, czym przechodzi się no, jeszcze bardziej do historii. I właśnie, czy to będzie tak, że mamy już medal, możemy grać na luzie, czy jednak, no nie no, chcemy mieć to złoto, więc presja jest na nas duża, bo też myślę, że Polacy będą traktowani mimo wszystko w roli faworyta chyba w tym meczu.
No, tu chyba jest 50 na 50, jeżeli chodzi o faworyta, bo tu sytuacja jest naprawdę bardzo wyrównana. Ale ja uważam, że największe ciężary zrzuciliśmy już z barków, czyli ćwierćfinałowy ze Słoweńcami. Pamiętamy, jaka wielka i wyraz ulgi na twarzy naszych zawodników po ostatnim gwizdku sędziego.
No a ta ogromna radość połączona ze wzruszeniem i również z wielką ulgą po meczu półfinałowym. Także <clears throat> my już będzie nam dużo lżej. Już te wielkie kamienie z plecaków zostały wyrzucone i już możemy grać swobodnie, cieszyć się siatkówką, bawić się w pewnym sensie tym. No bo takie sytuacje jak ta sobotnia o godzinie 13, która się wydarzy, zdarzają się czasami tylko raz w życiu.
Zdecydowanie tak. Marcin Możdżonek, dziękujemy.
Serdecznie dziękujemy za rozmowę i oczywiście będziemy bardzo mocno trzymać kciuki za naszych siatkarzy, prawda?
Dziękuję.
Szanowni Państwo,